Może pani mnie puści? Chyba nie. Policjanty, ciekawe, czy się coś przyczepią. Ostatnio miałem jakieś przygody, ale strasznie mnie tylko dziwi, że tak mało ludzi jest. Czy z tego powodu, że jest gorąco? W sumie no je, jest gorąco, ale nie jest. Zobaczymy, jak to po słońcu się będzie nagrywało. Jak będzie strasznie lipa, to się, to się wyrzuci, ale myślę, że nie będzie. Także albo może tutaj kawałek miastem śmignę i tam zjedziemy znowu pod most. Chcę wam pokazać, bo to jest takie dosyć fajne. Fajna, stara, e, stara architektura. Nie wiem, jak w tamtą stronę jeszcze, czy coś będzie ciekawego, no ale zaraz zobaczymy. Tu już chyba tak bardziej nowocześnie. To nic, wracamy w drugą stronę. Chociaż też jeszcze takie stare budyneczki są, ale się zdaje, że to bardziej, bardziej historyczne miastko to jest, to jest tutaj. Też nie chodzi w moich filmach, żebym wam pokazywać, to nie jest jakiś kanał taki turystyczny. O, macie, historik. To nie jest też taki jakiś kanał, żeby wam tłumaczyć, kurde, kiedy to miasto powstało, czy coś, tylko ja bardziej pokazuję, jak ludzie żyją, coś ciekawego w tym sensie, nie? Wiadomo, może fajnie by było jakieś parę, e, parę tematów przetoczyć. E, no ale ja jakoś bardziej wolę się skupiać na, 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 na obrazach. O, może tak. Nie wiem, czy mnie tutaj przepuszczą. Może mnie przepuszczą. O, thank you. Taki trochę Gdańsk, nie? E, no Gdańsk jest piękniejszy, no ale... Ale ten...
Ale coś tam można, coś tam można zawsze zobaczyć. Dobra, to mogę przejechać, bo tu jest droga zamknięta. Śmigniemy sobie ten. Thank you. Śmigniemy sobie tędy. O, chłopaki, chłopaki na komarkach. Policjanty. Ciekawe, czy się coś przyczepią. Ostatnio miałem jakieś przygody, ale nie, tylko auto. No. Ops. Kurde, ale bym walnął. Nie przewidziałem tego. Wiecie co? Śmigam z powrotem nad ten. A, tylko nie wiem, jak ja tu wjadę teraz pod spodem. Kurczę, właśnie. Niby proste, a nie, nie wszędzie są wjazdy. Kiedyś chyba windą wjeżdżałem, ale kurde, może być lipa. Wiecie co? Tam dalej muszę gdzieś wjechać. Chociaż, dobra. Pojadę w prawo i tam gdzieś zjadę. Czy się wrócić? Się wracam, bo tu jest zamknięte. Kurde. <laughs> No tak czasami jest. Nie przewidzi się wszystkiego. Może pani mnie puści? Chyba nie. Pani sobie wyszła na spacer i nie będzie... O, jednak mnie puści. Thank you. Myślałem, że pani wyszła na spacer i nie ma zamiaru nikogo przepuszczać, bo ona jest e, najważniejsza na chodniku. No i w sumie troszkę ma rację. Jakby nie to, że... O, I'm sorry. <laughs> Gościu. Ale to moja wina. Moja wina, bo powinienem się zatrzymać. Dobra, czekajcie, wjeżdżam nad wodę. O, niebieskie światła tu też są. Czekajcie, czy ja tutaj wjadę? Tu powinienem wjechać nad wodę i śmignąć sobie wodą. Yeah. O, o. O, przepuszczę, schowałem.
Hi. A, dobra, tędy sobie śmigniemy. Strasznie mnie tylko dziwi, że tak mało ludzi jest. Czy z tego powodu, że jest gorąco? W sumie no je, jest gorąco, ale nie jest też tak gorąco, bo woda ma to do siebie, że jest taki fajny klimacik. No ale tutaj tylko ktoś nie przyjechał. No i proszę. Tu chyba jest winda, tak? Kurde. No i dupa. Tam schody, tam winda, może tędy mi się uda. Chyba że to już koniec tego. No, chyba że to już do, koniec tego dobrodziejstwa. Ops. To nie jest, spróbuję to. Spróbuję to objechać. No, thank you. <laughs> Czekajcie, tędy nie. Pan też tutaj zmęczony. Muszę powoli jechać, bo ci ludzie troszeczkę... No dobra, przejadę przez miasteczko, pokażę wam inne jakie... O, tu co kiedyś pokazywałem, to ten. Tu kiedyś była wieża Eiffla, nie? W, w Milwaukee. W sumie czekajcie, może zaraz tam podjadę, ale oni ją zdemontowali, nie? Do, do naprawy. Tylko jest na jakieś imprezy na święto Paryża. No chyba tak, na święto Paryża i tyle. Tam jest jeszcze ładny budyneczek jakiś. Dobra, śmigniemy gdzieś tędy.
Dobra, czekajcie, zobaczymy. Zobaczymy, co tu ciekawego można zobaczyć jeszcze fajnego, to wam podjadę, pokażę. Tak to wygląda z daleka. Tu jest ten temacik taki. Popatrzcie tu, jak jest jakaś fajna restauracja, <laughs> to ludzie, kurczę, czekają. Jadę, to jest jakaś niemiecka, e, niemiecka dzielnica. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Gdzieś tam, po prawej stronie. A tutaj włoska. Ludzi, ludzi tłum. A za tą uliczką będzie niemiecka jakaś. No zobaczymy, zobaczymy. Zobaczycie sobie troszeczkę, jak ludzie, jak ludzie inaczej, e, ludzie inaczej mieszkają, żyją. Kurde. O. Muszę śmignąć. Śmignąć prosto, no i spoko. Czyżby to miało być to? No nie jest, przyjadę tam jeszcze troszeczkę. O, chyba tak, bo tutaj niemieckie jakieś niemieckie napisy. Tutaj jakby tutaj takie bardziej niemiecka niemiecka dzielnica, później sobie tam śmignę do góry. No dobra, śmigamy jeszcze kawałek.
Policjanty. Tam już chyba nic ciekawego nie będzie. Ale jak wyjadę tam na górę, to będziecie mieli fajny widoczek na miasto. No i tak chyba zrobię. I cyk. No i jest piękny widoczek. Tam akuratnie most jest. Czekajcie, może chwilę tak wstaniemy. O, i tam jest jeszcze przejście. Kurczę, jak ja mam tam wjechać? Tam co ci ludzie idą. Muszę sobie, o, tamtędy zjadę i śmignę tamtędy. I to jest bardzo dobry pomysł. Ale muszę wam pokazać, czy to się nagrywa, nagrywa. Tam jest piękny widoczek. Ten most chyba nie zejdzie. I z drugiej strony jest taki piękny widoczek. No fajnie, fajnie. I oczywiście tu jest księżyc, <laughs> a tam jeszcze słońce. Czyli znowu nas w ciula robią, że... A, nie będę się już wypowiadał. Dobra, zjeżdżam tam na dół. No i coś wam poka- pokazuję.